Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku chciałbym dać Wam propozycję, zademonstrować możliwość zdobycia oceny ze zdalnej edukacji. Taki mój autorski, kolejny, fajny, mam nadzieję, sprawdzian, podobnie jak poprzednie, na bazie kredek. Sprawdzian dotyczy szybkości naszej reakcji, orientacji czasoprzestrzennej i koordynacji też ruchowej, bo będziemy działać i nogą, i ręką. Już pokazuję, na czym sprawdzian polega. Musicie sobie naszykować sześć kredek, no najlepiej sześć, bo tyle ile złapiecie kredek, taką ocenę dostaniecie, także mam nadzieję, że uda Wam się wszystkie sześć złapać. Dajemy sobie najpierw jedną kredkę na stopę. Podrzucamy stopą, łapiemy ręką jedną. To samo dwie kredki. Trzy kredki. Dokładamy następną, cztery kredki. Dokładamy następną, pięć kredek. Mam pięć kredek, czyli mam piątkę. Jak złapię jeszcze szóstą, dostaję ocenę celującą. Udało się sześć kredek złapać. Sprawdzian może wydaje się łatwy. Testowałem na moich dzieciach, które są w wieku e, szkolnym i różnie, fakt, że tylko to robiły parę razy, ale różnie to wychodziło. E, nagrany materiał przesyłacie nauczycielom i na tej podstawie e, otrzymujecie ocenę, ale co jest ważne, nie robimy żadnego e, montażu. Jeżeli Wam się nie uda, nie wiem, na trzeciej, czwartej kredce e, już nie złapiecie kolejnych, e, no to nie zaczynamy kontynuować sprawdzianu od tej kredki, która nam nie wyszła, tylko musi być nagrany filmik od pierwszej do ostatniej. No ale macie komfort, bo możecie nagrać się kilka razy i tą najlepszą próbę w całości od pierwszej kredki do ostatniej przesłać do oceny. Dziękuję. Do zobaczenia.